To był facet, którego wszyscy pamiętali i zawsze wydawało się, że on jest. I zawsze wydawało się, że on będzie. Najpiękniejsze z tego życia i z tej historii Bartka jest to, że pomimo wielu trudności on pokazał, że można zrobić całą masę fantastycznych rzeczy, że diagnoza to jeszcze nie jest koniec, że można pewnym prawom zaprzeczyć.
Każdy z nas może się różnić, ale że każdemu warto pomóc docierać do celu, a osoby z niepełnosprawnością chcą w pełni się realizować, to po pierwsze, albo istotnym dla nas jest wchodzić głównymi drzwiami.
To jest taka inspiracja dla wielu ludzi, jak żyć, że warto żyć i żyć na maksa i myśleć o sobie i o ludziach i szukać tego, to co jest dobre, to co on podkreślał. Ja wiem, że wiele rzeczy jest do naprawienia, do poprawienia w kwestii osób z niepełnosprawnościami, ale szukam tego, co się udało.